A J Partners od dziesięciu lat pomaga zarówno osobom poszukującym pracy, jak i pracodawcom, którzy pragną zatrudnić pracowników o konkretnej specjalizacji.
Zajmujemy się głównie pośrednictwem pracy, jak również delegowaniem pań do opieki do Niemiec. Nasze działania skupiamy głównie w obszarze pań, które są zagrożone wykluczeniem społecznym, czyli pięćdziesiąt plus. Panie z różnymi problemami, z zajęciami komorniczymi mogą się do nas zgłaszać. My przeszkalamy te panie pod względem języka, jak również zajęć praktycznym, medycznym, takim okrojonym wprawdzie wymiarze, żeby panie mogły uzyskać nowe zatrudnienie, nowe możliwości i nowe szanse na życie. Każda osoba, która chce odmienić swoje życie, chce zarabiać dobre pieniądze, chce czuć się potrzebna, ma tutaj u nas otwarte drzwi. Brak perspektyw zawodowych w kraju. To jest jeden z głównych powodów zgłaszania się do naszej agencji. Panie trafiają do domów prywatnych rodzin niemieckich, tam zajmują się podopiecznymi. To są rodziny weryfikowane przez nas za każdym razem, także sprawdzone miejsca pracy.
Z tej firmy wyjechała moja siostra i jest bardzo zadowolona. Ona tutaj ukończyła kurs języka niemieckiego i praca jej się bardzo podoba. Dlatego postanowiłam, że też spróbuję.
Przychodzimy do biura, to jest pierwszy etap już za nami, to jest ten pierwszy, najtrudniejszy wydaje mi się etap w działaniu, w chęci zmienienia czegoś w swoim życiu. Kolejna rzecz, wypisujemy aplikację, rozmowa kwalifikacyjna i jeżeli osoba zna język niemiecki, w tym momencie przedstawiamy rodzinę, do której ewentualnie może pojechać nasza, nasza pani, bądź też pan. Jeżeli nie zna, delegujemy w tym momencie na kurs języka niemieckiego.
Każda z osób zakwalifikowanych do wyjazdu odbywa także kurs przygotowujący do roli opiekuna.
Od strony praktycznej uczą się przede wszystkim, jak spełniać funkcje higieniczne w stosunku do osób niepełnosprawnych, z, z pewnymi ograniczeniami fizycznymi, yy, nawet z ograniczeniami intelektualnymi. Oprócz tych czynności natury higienicznej uczą się także wybranych działań pielęgnacyjnych. Uczą się, jak obserwować swojego podopiecznego, żeby umieć wychwycić zmiany, które w jego stanie następują. Czyli pomiar tętna, pomiar ciśnienia, pomiar oddechu, yy, obserwacja wydalin, wydzielin, to także jest ich zakres umiejętności. Cały czas yy, mówi się o tym, to znaczy, yy, żeby zwracać uwagę na relacje między pacjentem a yy, opiekunem, yy, żeby po prostu cały czas sygnalizować, co ja od swojego podopiecznego oczekuję, żeby umieć wychwycić jego sygnały, <laughs> nie tylko werbalne, ale i także niewerbalne, które przekazuje, żeby to potem przełożyć na działania typowo opiekuńcze.
Nigdy wcześniej nie miałam żadnego doświadczenia z osobami właśnie leżącymi i przy takiej opiece właśnie jak tutaj jest pokazywana na kursie. To nie jest tak łatwo kogoś posadzić na przykład na wózku, czy też pomóc mu wstać z łóżka. Te zajęcia są bardzo przydatne właśnie ze względu na to, że po wyjeździe, że po wyjeździe można pomóc ludziom. Te, na tych zajęciach uczymy się właśnie pomocy dla, dla osób starszych i one są naprawdę pomocne w tej pracy.
W przypadku naszych opiekunek i naszych rodzin to nie jest typowa praca. Praca, do której idziemy na osiem godzin. Tutaj mieszkamy w domu z podopiecznym, w związku z czym musi być chemia. Jeżeli chemia jest, w tym momencie kontrakty są dłuższe, czasami tej chemii nie ma, w tym momencie wymieniamy rodzinę <laughs> i do innej rodziny delegujemy naszą opiekunkę.